Budowanie ojczyzny bez Boga albo wbrew Bogu obróciłoby się przeciwko nam wszystkim. Prosimy Pana Boga, by swoim światłem i swoją mocą nas wspomagał. Nie tylko w tym jednym dniu, ale zawsze. I to jest właśnie intencja, która ożywia naszą dzisiejszą modlitwę. Moi drodzy, uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego uświadamia nam najpierw, że coś się bezpowrotnie kończy. Bezpowrotnie skończyło się ziemskie życie Jezusa zapoczątkowane w Nazarecie, wydane na świat w Betlejem. Przez 33 lata mniej więcej Jezus nauczał, działał, dokonywał znaków, cudów, przekonywał, pozyskiwał, ale spotkał się również z odrzuceniem i to odrzucenie zaprowadziło go na krzyż. Nastąpiła śmierć, ale wszystko to zostało odmienione przez zmartwychwstanie. I po zmartwychwstaniu jeszcze przez dni 40 Jezus utwierdzał swoich uczniów w wierze, w przekonaniu, że On żyje. Żyje w nowy sposób, całkowicie odmienny od tego, który mamy tu na ziemi. Upłynęło właśnie 40 dni od uroczystości Wielkanocy i przeżywamy wniebowstąpienie Jezusa Chrystusa. Coś się kończy. Można by powiedzieć takim naszym ludzkim językiem, że Jezus wraca tam, skąd przyszedł. Ale zarazem jest to początek czegoś nowego. Początek nowego życia Jezusa Chrystusa, który, będąc Synem Bożym, stał się człowiekiem, przeszedł przez ludzki los i rozpoczął, można by powiedzieć, w pewien sposób na nowo swoją niebiańską egzystencję, swoje niebiańskie istnienie. Właśnie dlatego nasz wzrok kieruje się dzisiaj przede wszystkim ku niebu. To niebo jest naszą docelową ojczyzną. Do niego jesteśmy wezwani, do niego jesteśmy powołani. Słyszeliśmy w czytaniu, które zostało wyjęte z listu świętego Pawła do Efezjan, że postanowiono ludziom raz umrzeć, a potem sąd.
Gdy ten sąd odzwierciedli dobre życie człowieka i jego pragnienie Boga, i poleganie na Bogu, i zdanie się na Boże miłosierdzie, wtedy idziemy w ślady Jezusa, który do nieba wstąpił. Wyznajemy dzisiaj tę wiarę. Prosimy Pana Boga, abyśmy doszli do niebiańskiej Ojczyzny, aby ona stała się naszym prawdziwym przeznaczeniem, abyśmy nigdy nie stracili z oczu tego właśnie celu. Ważną rzeczą jest być w Kościele. Ważną rzeczą jest pomagać innym. Ważną rzeczą jest budować ludzkie braterstwo. Ważną rzeczą jest być użytecznym światu. Ale wszystko to ma nas prowadzić do Ojczyzny Niebieskiej. Jest i drugi wymiar dzisiejszego dnia. Mianowicie dziś w szczególny sposób w centrum naszej uwagi, naszej modlitwy, naszej troski staje Ojczyzna Ziemska, ta, którą współtworzymy, Polska. Słowo ojczyzna w języku polskim, podobnie jak na przykład w języku łacińskim, jest przedziwne. W jednym i w drugim języku patria pochodzi od słowa pater. Ojczyzna pochodzi od słowa ojciec. Ale i w jednym, i w drugim języku jest rodzaju żeńskiego. Ojczyzna łączy więc w sobie to, co ojcowskie i to, co macierzyńskie, to, co męskie i to, co kobiece. Ojczyzna łączy w sobie miłość ojcowską, miłość ojca i miłość matki. I taka właśnie również powinna być miłość do naszej ojczyzny. Miłość odwzajemniona. Ojczyzna to przede wszystkim kultura i język, i historia, i wspólnota losu, i wreszcie, co bardzo ważne, również ziemia, terytorium. Terytorium naszej ojczyzny w ciągu wieków zmieniało się. Byliśmy przesuwani na mapie Europy i sami do tego dopuszczaliśmy.
Teraz ta ziemia to ziemia pomiędzy Odrą i Bugiem, ziemia nad Wisłą, nad Wartą, nad Narwią, nad Pilicą. To jest nasza ojczyzna. I mamy się o nią troszczyć. Mamy budować jej przyszłość dzisiaj, ale także i na przyszłości. Mamy dawać ze siebie wszystko to, co w nas najlepsze i najpiękniejsze i najbardziej szlachetne. A wszystko dlatego, żebyśmy przez wspólny wkład przyczyniali się do budowania ojczystego domu, pokoju i sprawiedliwości, we wzajemnej wyrozumiałości i w życzliwości. Mamy dzisiaj wybory prezydenckie na urząd prezydenta Rzeczypospolitej. To bardzo ważny i odpowiedzialny urząd. Każdy, kto go podejmuje, kto podejmuje się tego urzędu, powinien być mimo wszystko kimś niezwykłym. A niezwykłość polega na szczególnej odpowiedzialności, aby nie czerpał zysków dla siebie i dla swojego najbliższego środowiska, ale żeby działał z pożytkiem dla nas wszystkich, obejmując swoimi staraniami, swoją troską każdą i każdego, a zwłaszcza tych, którzy są najbardziej potrzebujący <clears throat> i którzy własnym głosem często mówić nie mogą. Mamy dokonywać wyboru. Poprzedziła go, co tu dużo mówić, kampania, która była bardzo brudna. Jesteśmy nią zmęczeni. Dobrze, że wreszcie nadchodzi dzień. Nadchodzi dzień, kiedy dokonamy wyboru zgodnie z własnym sumieniem. Ale nie jesteśmy w tym pozostawieni samym sobie. Właśnie w tym miejscu dzisiejsza uroczystość i dzisiejsze wybory spotykają się ze sobą. Jezus odszedł do nieba, ale pozostawił nam swoją Ewangelię, swoją naukę, moc, która od Niego pochodzi. Zapowiedział jeszcze w wieczerniku: nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Dlatego dzisiaj prosimy Boga, który w Jezusie Chrystusie stał się człowiekiem, aby wspomagał nasze ojczyste losy, naszą teraźniejszość i naszą przyszłość. Dlatego Zanim podejmiemy ostateczną decyzję, albo jeżeli już ją podjęliśmy, dodajemy do niej modlitwę. Modlitwę za naszą ojczyznę. Niezależnie kto zostanie wybrany, bierze na siebie odpowiedzialność, z której będziemy go rozliczać. Nasz wybór nie kończy się dzisiaj o 21. Nasz wybór trwa każdego dnia, bo każdego dnia musimy troszczyć się o wspólne dobro, o wspólną kulturę, o wspólny język, o ziemię, którą otrzymaliśmy, o wszystkich, którzy na tej ziemi mieszkają. Każdego dnia musimy ponawiać wciąż na nowo naszą wierność Bogu i Jego świętej woli. Budowanie ojczyzny bez Boga albo wbrew Bogu obróciłoby się przeciwko nam wszystkim. Prosimy Pana Boga, by swoim światłem i swoją mocą nas wspomagał. Nie tylko w tym jednym dniu, ale zawsze. I to jest właśnie intencja, która ożywia naszą dzisiejszą modlitwę, która ożywia naszą dzisiejszą obecność w świątyni i która nas mobilizuje do tego, abyśmy wdzięczni Bogu za wszystkie Jego łaski, które otrzymała nasza Ojczyzna, za to, że przez ponad 1050 lat prowadził nas swoimi drogami, żebyśmy w Jego ojcowskie ręce powierzyli również nasze dzisiaj i naszą przyszłość.
Witajcie na kanale Białego Kruka. Cieszę się, że znowu nas oglądacie. Moi drodzy, zapraszamy Was też do naszej księgarni internetowej. Dlaczego? Znajdziecie u nas piękne albumy, biografie świętych i dość dużą dawkę historii. Tematy są naprawdę różnorodne. Proszę sobie zobaczyć. Jeżeli szukacie też pięknych prezentów z okazji pierwszej Komunii Świętej, zachęcam do zakupu nowej książki biskupa Długosza. Zostańcie z nami, lajkujcie, piszcie komentarze, a przede wszystkim subskrybujcie nasz kanał. Bez Was nic się nie uda.